Piraci porwali kapitana, kiedy byliśmy zajęci na brzegu. I chcą forsę, jak zwykle. Domyślam się, że jej nie dostaną. Nie tym razem. Jeśli kapitan znajdzie się w niebezpieczeństwie, można użyć broni. Trzech chudzielców z kałachami na rozhuśtanej łajbie to nie jest bezpośrednie niebezpieczeństwo? Ej, co ja mogę? Komuś się wydaje, że można ten problem rozwiązać legalnie.
Siemano, siemano. Dzisiaj gramy w Medal of Honor Warfighter, a teoretycznie nie gramy, e, ponieważ ma to trochę inny zamiar.
Takie są zasady. Czekamy.
Jep. E, ponieważ chcę wam pokazać różnicę między dwoma programami Fraps i Action, e, które biją się między sobą, e, różne są opinie, który jest lepszy. Dzisiaj zamierzam to sprawdzić e, na jednej grze. Po lewej stronie Fraps, e, a po prawej Action. Action jest podpisany u góry, a Fraps bierze napis Actiona niestety, nie wiem czemu. Nie, ale no cóż. A tu. No i ogólnie musicie sprawdzić. No to nazwalam przecież. O Jezus, Jezus, Jezus. Mm, jaka jest różnica tutaj, taka może bardziej wymagająca gierkę. Wybrałem akurat moment taki może w miarę spokojny, ale możecie zobaczyć, czy się przycina, jaka jest jakość obrazu tutaj, jaka jest jakość głosu. Ja biorę gościa z kapitanem. What the... Aha, tam. Pięknie.
Dobra robota. Dajcie tam ludzi. Kapitanie, co z panem? Jest czysto! Potwierdzone trafienia, zakładnik bezpieczny. Wygląda okej. Ma parę zadrapań, jest roztrzęsiony, ale nic mu nie będzie.
No i subcio. Nie wiem, która strona, musicie powiedzieć, która strona jest lepsza. Filmik króciutki, żeby też to poskładać ładnie, a poza tym tu nie chodzi o gameplay, tylko o tą różnicę. Zobaczcie też różnicę. Aha, nie zobaczycie różnicy w dźwięku.
Dobrze wam ostatnio poszło, Voodoo. Chyba trafiliśmy na coś konkretnego. Bądźcie w gotowości, możliwe, że będę miał dla was robotę.
Chociaż dobra, tu zmieniam.
Przyjąłem, Dusty.
Na obraz trzeba będzie trochę poczekać. Są jakieś, są jakieś problemy z pogodą.
Nad burza.
Czerwone czy zielone?
Zielone, brachu, zawsze zielone. Mamy do czynienia z pentrytem. Ten z Madrytu ma podobny skład do użytego w najnowszych atakach, o których nie mówią jeszcze w mediach.
Czyli związek istnieje i Saad al-Din macza w tym palce.
Zobaczymy, skurwiel zapadł się pod ziemię. Ale paru rzeczy się dowiedzieliśmy. Według wywiadu za przerzutem pentrytu przez obszary plemienne do kurierów w Afganistanie i dalej stoi osobnik znany jako kleryk.
Brzmi tajemniczo i groźnie. To co? Spróbujemy do niego dotrzeć.
Tylko pamiętajcie, to Pakistan. Jest linia, której nie mamy prawa przekroczyć.
Jak bardzo możemy się do niej zbliżyć?
Aż przybrudzicie sobie buty kredą. Sprawdź maila. Szukacie Faraza Iqbal Khana. To handlarz bronią, który chce awansować do pierwszej ligi.
Dobra, teraz jest tylko głos Actiona. Nie wiem, jak będzie słychać, mam nadzieję, że dobrze, że ta różnica będzie jakoś odkrywana, a pewnie potem zmienię na dźwięk tylko z Frapsa, a na razie Action.
باید خپل ځان وشي فکر نه کوي؟
Tak.
نقلن
O Jezus, pomyłka.
پویاد لاری آغاز پای کبابان دغدی د سرک پومابان پومابان آغاز مون سلایدی
Tak.
To nasz człowiek. Przed chwilą spotkał się z pakistańskim wywiadem.
Gierkę lekko tnie i sprawdźcie, który program, na którym programie mniej to widać, na którym lepiej.
Zawijmy go i wracajmy szybko. Pasuje? Jestem za. Mader idzie prosto na ciebie.
Widzę. Ajab, szykuj się z samochodem.
Zaczynamy. My. Zróbcie to szybko.
Zrozumiano. Psia krew! Ucieka! Przez bramę!
Zabić. No kurde, wystarczyło zapukać. Ups. Oj tam, oj tam, pisało strzelaj, to strzelałem. Dobra, teraz zmieniam na Frapsa. Tak, teraz Fraps, dźwięk z Frapsa. Dobra, czyli powtarzamy to, co było.
Dobrze wam ostatnio poszło, Wudu. Chyba trafiliśmy.
Eee, no właśnie. Preacher. Ale nie chcę oglądać czegoś tego samego. Jakby się to dało przewinąć, byłbym wdzięczny bardzo.
دیارلس ورځې دلته
Allah krowa, oni się tu modlą, czy to oni to tam robią?
باید خپل ځان وشي ته فکر نه کوي؟
Tak.
Czy ładowanie, znaczy zapisywanie. O, teraz.
پویاد لاری آغاز پای کبابان صبر
I tak się nie da. No, prze, przewinąłbym to wam jakoś, ale się nie da.
سرک پومابان آغاز مون سلایدی
Tak.
To nasz człowiek. Przed chwilą spotkał się z pakistańskim wywiadem. Zawijmy go i wracajmy szybko do kryjówki. Pasuje?
Jestem za, jestem za.
Mader idzie prosto na ciebie.
Widzę. Ajab, szykuj się z samochodem.
Zaczynamy. Zaczynamy. Zróbcie to szybko.
No już uciekaj, kolego.
Psia krew! Ucieka!
Co ja mam zrobić? Mam go uszkodzić?
Przez bramę!
E, panie kolego, będę strzelał.
Idzie na górę.
Speeduj.
Kieruje się w lewo.
Siup. No, mi trochę zaczyna lagować, ale dwa programy naraz to jest wyzwanie.
Mnie się nie wymknie, będę waszymi oczami. Kieruję się na północ, na północ.
E, kolego, będę strzelał zaraz. Ciekawe, co jakby się stało, jakbym strzelił w nogę. W sumie mógłby przeżyć.
Wygląda na to, że Faraz chce opuścić miasto. Nadal porusza się pieszo. A do, a do was zbliżają się uzbrojeni ludzie.
Zabiję ich. Ożeż wy. Sanowe.
Przed nim widzę rozległy kompleks, a przy nim dużo ludzi.
Granat! Nie. No dobra, umarłem, umarłem, bo zapieprzałem szybko. Jest różnica, mam nadzieję, jakaś graficzna, także złożycie, zobaczycie. Dobra, czas na małe podsumowanie, więc tak. Fraps e, nagrywa, wydaje się, dźwięk głośniejszy, aczkolwiek jest on e, trochę gorszej jakości, natomiast Action nagrywa go, e, przynajmniej mój dźwięk z mikrofonu nagrywa, e, wydaje się, że wyraźniej, przez to też wydaje się, że jest głośniejszy. Druga sprawa, wersja Frapsa, którą mam, a nie wiem, którą mam, muszę, muszę, podam wam pod filmem, nie nagrywa wszystkiego, na przykład WOTA i War Thundera. Do tego niestety muszę używać Actiona, bo Fraps po prostu nie łapie tego jak, jako program. Po drugie, Action ma dużo więcej ustawień, przynajmniej ta wersja, jaką mam, bo mówię, nie jest to jakaś nowa wersja, dość stara jest. I po prostu ma więcej ustawień, możemy ustawić czy okno, czy cały pulpit, czy jakiś fragment z gry, tylko także to jest bardzo fajne. Także dla mnie lepsze jest Action, także większość nagrywam na razie Actionem, a resztę pozostawiam do waszej e, interpretacji, także dzięki bardzo, Kris, Horda Gier, test Actiona i Frapsa, nara.